Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Murder Mystery, dokładnie. Tak, i dzisiaj kontynuujemy to, co robiliśmy wcześniej w poprzednim odcinku, czyli monety. Tak, zrobiliśmy na razie taką animację monety. No i na razie tylko ta moneta stoi tutaj w miejscu, się obraca. No i dzisiaj zrobimy, żeby właśnie one się już respiły na planszy i będzie można je zbierać. Ale na początek, jeszcze zanim to zaczniemy robić, to jedna rzecz dotycząca właśnie strzał. Ponieważ no, mieliśmy strzał już skończyć, ale jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem, a mianowicie o zasięgu strzału. Ponieważ jak my strzelimy, to ona będzie lecieć po prostu w nieskończoność, aż uderzy w ścianę. Czyli na przykład jak strzelę tutaj, to ona sobie będzie tutaj lecieć cały czas, tutaj, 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 aż do tej ściany. I to jest troszeczkę za daleko. I trzeba właśnie zrobić zasięg tej strzały, że jeżeli ona przebędzie jakiś odcinek drogi, no to wtedy zostanie zniszczona. I właśnie to trzeba naprawić. Więc zróbmy to. I zrobimy to tak. Tutaj arrow shot. I trzeba zrobić taką zmienną, co będzie arrow, nie, shot distance powiedzmy. No i tutaj będziemy to testować, ile tu ma dokładnie być, ale powiedzmy na razie zrobię tile size razy 10, powiedzmy na 10 kafelków na razie, to się później może zmieni. I tak. To będzie stałe i trzeba jeszcze zrobić takie coś. Powiedzmy tutaj this.distance to się równa na razie 0. I tutaj zrobimy tak. Tu za chwilę będziemy ustalać ten distance, ale pierwsze zrobimy tak. Jeżeli this.distance jest większe lub równe od shot distance, to wtedy this.destroy. I ten distance będzie się równał tak. This.distance to tutaj użyjemy właśnie równania a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat i to zrobimy tak. Math.sqrt, czyli pierwiastek, i to będzie pierwiastek z math.pow, czyli potęga z this.xpos, potęga jakby druga, plus math.pow i to jest this.ypos i tu jest 2. Bo jak przekształcimy to równanie, no to wtedy x distance to wyjdzie pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat, tak jakby. No, nie będę wam całej matematyki tłumaczył, ale to raczej dużo osób zna. A właśnie, nie, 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 ten distance to musi jeszcze być tak. Zrobimy funkcję tutaj i tu będzie tak. Get distance i tu będzie tak. Ten distance powinien się równać tak.
To na razie jeszcze wywalimy i tu zrobimy get distance, ok. I return jeszcze nie będzie, tak? Ponieważ jakby tutaj musimy jeszcze odjąć tą pozycję początkową, tak żeby wyszła odległość od początku do tego miejsca, gdzie teraz jest, a nie jakby współrzędne na mapie. Tylko odległość, a współrzędne to jakby no co innego. Więc dlatego tu zrobimy tak. Xpos to będzie this.xpos odjąć start x. Mamy takie coś? A, nie mamy właśnie, więc to też trzeba tutaj dodać. This.startx równa się start x, no i tutaj tak. I dlatego tu będzie teraz, gdzie to jest? This.startx, no i tutaj będzie tak. No i tu wtedy zmienimy na xpos. Nie, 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 nie tak, nie tak, tutaj, o. Tu xpos oraz tutaj xpos. Ok, jak to wygląda? O, widać, strzela, no i teraz nie wiem, dokąd ona leci. Więc jak zrobimy sobie powiedzmy na dwie. O, widać, dwie kafelki leci i później się niszczy. No powiedzmy niech 15 będzie. No, tak mniej więcej stąd strzelę, o, od tej ściany i doleci gdzieś do... Tak, i mamy to zrobione, ten dystans. No i można teraz zrobić tak. Mi się wydaje, że tak naprawdę ten dystans to można usunąć tą zmienną i po prostu tutaj będzie tak. Tutaj get distance. Get distance. No, tak myślę, że będzie chyba lepiej, bo ta zmienna jest tak naprawdę niepotrzebna. I tak. Ta pierwsza rzecz na dzisiaj zrobiona. No i teraz właśnie tymi monetami się trzeba zająć. Tak, i właśnie przygotowałem tutaj te pozycje, w których te monety będą się respić. To tak naprawdę będą te same pozycje, gdzie gracza później będziemy tworzyć na początku gry, gdzie on się będzie właśnie respił. No i to będzie w tym samym miejscu, że jakby gracz się zrespi, no to od razu będzie właśnie miał monetę, no i później w tym miejscu się te monety będą pojawiać za jakiś czas. Więc właśnie tych takich jakby spawnów użyjemy. Ale jeszcze przed tym jedna rzecz, jedna taka zmiana, bo właśnie tak, jak będziemy robić powiedzmy, nie wiem, no 14 monet najwięcej, nie 12, bo 12 graczy będzie najwięcej w jednym pokoju, czy w jednej grze, jak to tam kto woli nazywać, to będziemy robić tak, że jakby za każdym razem będziemy tworzyć nowy obrazek. I za każdym razem ten jeden obrazek coin.png będzie trzeba ładować. I to jest właśnie niepotrzebne. To wystarczy zrobić tylko raz, więc tu zamiast path zrobimy po prostu image. Tak, i tu zrobimy tak this.image równa się Równa się image. I w tym miejscu zrobimy to, wywalimy. No i tak, a tu już nic nie trzeba robić, dobra. Tak, this.image width przez this.width. No i wtedy w tym anim zrobimy tak. Czyli będzie const coin text i to się równa create image i tu będzie coin do png. No i tu wtedy zrobię tak. Coin text. No, widać jest. A, no i to wypada tutaj zrobić. Coin text to się równa create image i tu będzie this, nie this, co ja gadam, coin.png. Ok. To można tu wywalić. A, no i jeszcze to trzeba, tak. To trzeba zrobić po załadowaniu obrazków, czyli dobra, nie, to na razie wywalimy. Tak, to anim 1 można na razie wywalić. Tak, ok. I dobra, zrobimy taką funkcję, która się będzie nazywała init coins, czy jakoś tak. Powiedzmy, że zrobię nowy plik. To będzie nowy plik spawn.js. No i tu będą wszystkie rzeczy związane właśnie ze spawnowaniem się gracza oraz spawnowaniem monet. I dlatego tak. Powiedzmy, że coin text także zrobię tutaj. I wydaje mi się, że dobra, tutaj zrobię create image i tu będzie coin.png. Tak samo jak tutaj. Tak, arrow text tutaj jest, no i tu też będzie wtedy const. To usunę. I oprócz tego będzie też taka tablica, która się będzie właśnie nazywać map coins, czyli te monety na mapie, tak jakby. I zanim będziemy się zajmować właśnie tym spawnowaniem monet, właśnie będzie trzeba zrobić na serwerze ładowanie tych pozycji spawnu. No i to właśnie, jak mówiłem, jest tutaj. I tak, jak mamy mapy, to tym razem zmodyfikujemy to, czyli powiedzmy zrobimy mapa Egipt na razie. No to oprócz tej jednej tablicy zrobimy tutaj po prostu obiekt. I to będzie tak. Ta jedna tablica będzie się nazywała tiles, a ten drugi element to będzie spawn, powiedzmy. Tak jak się to nazywa. No i tu za chwilę będzie ta tablica. Tylko tu będzie trzeba przecinek zrobić. I tak. To co mamy tutaj Egipt, no to to będzie trzeba dać tutaj. No i teraz to będzie właśnie tak wyglądało. Za chwilę będziemy to ładować. Ja przedtem jeszcze zrobię te pozostałe pliki. Ok, zmodyfikowałem te wszystkie pliki, no i można się zająć teraz ładowaniem tego. I otworzymy tak, otworzymy tutaj Plik server.js, tak? No i jeszcze maps.js. No i tu zrobimy tak. Maps names to jest tutaj, to jest init map. No i maps.push będzie oprócz name oraz data, będzie także trzeba zrobić spawn. A i tu trzeba zrobić troszkę inaczej, ponieważ tu będzie obiekt, to będzie ten cały content jakby tutaj. I oprócz tego będzie trzeba właśnie zrobić tiles oraz spawn. No i tu już będzie prosto, tu będzie obiekt.tiles i tu będzie obiekt.spawn. Tak, no i wtedy tu zrobimy tiles, a tu będzie spawn. No, wszystko działa i można teraz tutaj zająć się właśnie wysyłaniem tego do gracza. I tak, jak robimy send map, no to robimy map, maps objects i to jest map game code. No, czyli tak naprawdę wysyłamy tutaj tą całą mapę z tym wszystkim, czyli nawet z tymi spawnami. I jeżeli to odbieramy, no to bierzemy to data, czyli te tile. No i tu możemy tak samo zrobić właśnie data.spawn właśnie do tego spawnu. I tu zrobimy tak, spawn positions powiedzmy, taką zmienną zaraz zrobimy, to będzie data.spawn. No i to właśnie będzie tutaj. To będzie tak, var, to jest spawn positions. Zrobimy tutaj pustą tablicę, żeby to było wiadomo, że to później będzie tablica. I tak, jeszcze trzeba zresetować serwer. Zrobimy powiedzmy funkcję taką, się będzie nazywa init spawn. Tak, niech to się nazywa. A i tak, jeszcze będzie trzeba tutaj to podłączyć. To będzie tak. Spawn.js. No i to na początku zrobimy tak, że te wszystkie monety będą mieć, każdy indeks jakby w tej tablicy będzie miał 0, czyli od 0 do 11 będzie 12 monet. No i później będziemy dawać wartości pod każdy indeks, jeżeli ta moneta się jakby zrespi. Czyli zrobimy tak, powiedzmy tu będzie tak, że zmienna const i to dobra, zrobimy tak i tu będzie się nazywać coins, powiedzmy, a ilość, tak, bo ilości, jak mówiłem wam kiedyś, takim, no, podłogą będę robić. I tu będzie 12, tak. No i tu będzie tak, będzie pętla for var i równa się 0 i jest mniejsze od coins i plus plus. No i map, nie, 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 map coins od i to się równa 0 na razie. I trzeba to wywołać. Mamy join game, no to tu będzie init spawn.
Powiedzmy, to będzie gdzieś tutaj po załadowaniu tego. I tu zrobimy tak, że zrobimy set interval i ten interwał będzie co sekundę jakby respił monetę w jakimś miejscu na mapie. Znaczy no nie zawsze, to będzie randomowe, czy ona się zrespi, czy nie, tak żeby co jakiś czas jakoś tak mniej więcej randomowo się nowe monety pojawiały. I tu będzie tak, tu będzie no to 100, co 1000 milisekund, czyli co sekundę. No i tu wtedy zrobimy tak, powiedzmy spawn coin na przykład, takie coś. I tu będzie function spawn coin. I zrobimy tak, var index to się równa i to będzie tak, get random. I to zrobimy od 0 do coins, czyli którą monetę jakby mamy wygenerować. I powiedzmy zrobimy tak, jeżeli get random od 0 do 3, czyli będzie 0, 1, 2 albo 3. Jeżeli to się równa 3, no to wtedy zrobimy tak. I to dobra, to damy tutaj, to damy tu. To wtedy zrobimy właśnie spawn coin od index. Zaraz wam dokładnie powiem, o co chodzi i tu będzie także index. I tu zrobimy tak, że wylosujemy, która moneta jakby ma się zrespić. To powiedzmy będzie tu, dobra. Pierwsze zrobimy tak, że wylosujemy liczbę od 0 do 3 i tylko i wyłącznie, jeżeli ta liczba będzie się równać 3, czyli jakaś tam rzadkość tworzenia to będzie tych monet, to wtedy pobieramy jakiś indeks randomowy, no i tworzymy tą monetę. Czyli nie będzie się z każdą sekundą moneta tworzyć, tylko tam co jakiś czas jakby. I tu zrobimy jeszcze powiedzmy takie coś, taki const powiedzmy, spawn coin powiedzmy i tu właśnie będzie 3. No czyli żeby powinno się właśnie jakby do zmiennych takie rzeczy dawać, żeby nie było takich magicznych liczb. Zrobimy console.log i tu będzie indeks. O, widać? Robi się za jakiś czas te monety. No, w różnych miejscach się będą respić, tu widać jest przerwa, bo na razie no ta trójka jakby się nie wylosowała. Albo wiecie co, wywalimy to. Po prostu z każdą sekundą będzie się moneta respiła. Czyli z każdą sekundą będzie się moneta respić w jakimś tam randomowym miejscu. No i zrobimy jeszcze tak, że jeżeli map coins od index równa się 0, czyli tylko jeżeli będzie równa 0, no to wtedy ją tworzymy. No a jak już w tym miejscu będzie jakaś moneta, no to tego nie robimy, jakby tylko czekamy na kolejną sekundę, jakby żeby się respiła. No i wtedy tu zrobimy tak. Map coins to się równa new anim i tu wtedy będzie tak coin text. No i tu będziemy robić tak, x oraz y, tu będzie tak, dobra, spawn x, to będzie tak, spawn positions od index 0, czyli ta pierwsza współrzędna, no i tu będzie druga współrzędna, czyli y. Czyli tu zrobimy spawn x, spawn y. Width i height to będzie tak. To będzie jakby coin size i tu będzie chyba trzeba zrobić osobną zmienną do tego, czyli const coin size to jest 64, z tego co pamiętam, zaraz się sprawdzi. Czyli coin size oraz coin size. I oprócz tego będzie ten frame time i tu było 9, ale to zrobimy tak. Frame time powiedzmy, no i to będzie wtedy const frame time to było 9. No i tu jeszcze trzeba zrobić od index, tak. A, no i oprócz tego jeszcze trzeba zrobić dwie rzeczy, a mianowicie tak. Tutaj będzie get random od 0 do coins minus 1. Ponieważ jak tu zrobimy coins, no to będzie od 0 do 12, a indeksy są od 0 do 11, czyli tu jeszcze minus 1. Oraz to spawn x jeszcze musi być razy tile size. A, no i właśnie, jak widać, tutaj to jakby się robi, no widać, wszystkie monety już się wygenerowały. Tu co jakiś czas się nowe robią. No i oprócz tego właśnie jeszcze trzeba zrobić to render. Tak, ja zapomniałem o tym render tutaj robić. No i tu jest tak, anim.update, no i tutaj tak naprawdę można zrobić anim.render. No i jeszcze oprócz tego trzeba to x oraz y renderowania zmienić. No bo tu na razie robimy this.xpos oraz ypos, no a to musi być tak naprawdę zależne jakby od gracza. Czyli podobnie jak mamy tutaj. Mamy player JS i to musi być właśnie tak. Tak jakby pozycja tego danego obiektu na ekranie to jest tak jakby pozycja na mapie odjąć player x plus x offset. I tu właśnie myślę można takie dwie funkcje zrobić, które właśnie będą no jakby pobierać już od razu tą pozycję na ekranie właśnie w zależności od pozycji tego jakiegoś obiektu. No bo za każdym razem właśnie będzie trzeba pisać odjąć player x plus x offset. No a tu wystarczy taką funkcję zrobić, która zawsze to będzie robić, nie będzie trzeba tego przepisywać. Czyli zrobimy powiedzmy takie dwie funkcje, function get x, no i tu będzie wtedy raw x tak jakby, czyli tak jakby surowa pozycja, jak to można nazwać, jak ja to nazywam. I tutaj także raw y. No i tutaj będziemy robić return raw y, albo dobra, to niech się będzie nazywało map y, czyli pozycja na mapie. Map x, map y, no. I map x odjąć player x plus x offset. Return map y odjąć player y plus y offset. Tak, no i tu gdzie to mamy, to wystarczy to pozmieniać. Czyli tak. Dobra, to można wywalić i wtedy zrobimy tak.
No i można w tym animation to zrobić, czyli tak jakby render x to jest, tak, to jest, no to będzie, to skasujemy i tu będzie render x oraz render y. No i render x to będzie get x, no i tu będzie this.xpos i tu będzie y. I dobra, monety się w żaden sposób nie renderują. Powinny no być w animach, jakby są wszędzie, ale nie renderują się, ponieważ ja to robię tutaj. I to, i to przed tilami. Czyli to powinno być tak tutaj. O, widać? Moneta się tutaj pojawiła. No i teraz możemy się zająć zbieraniem tych monet. Tak. I zrobimy to podobnie tak jak tutaj, tak jak to było z getTile. Może jeżeli tak jakby będą mieć wspólne piksele, można powiedzieć, że jeżeli będą się przecinać moneta oraz gracz, no to wtedy zbierzemy. Na razie to chyba zrobimy jeszcze jakby całego gracza, a później dodamy hitboxy, jak będziemy robić hitboxy. To będzie w playerze powiedzmy i to będzie function, powiedzmy check coin collision. Tak niech będzie, no i tu dodamy player x, player y, no żeby tak przejrzyście później było, żeby było wiadomo, skąd te player x i y się bierze. No i to będziemy sprawdzać z każdą klatką gry, czyli tutaj pod draw player. To było check coin collision, dobra, tu, no i tu zrobimy player x oraz player y. Tak, no i tu będziemy to po prostu sprawdzać. Spróbuję tutaj użyć właśnie też tej funkcji javascriptowej, która się nazywa się findIndex i tu będzie tak, map coins.findIndex i to było tutaj function i tu jest coin. No i tu wtedy będzie return. Dobra, powiedzmy na razie zrobimy tak. console.log coin. Jak to będzie wyglądać? Ok, dobra. Właśnie no pokazuje 0. 0 i później no te monety, które się jakby już zrespawnowały. I dlatego właśnie pokazuję, dlatego że pokazuje 0, to musimy tu zrobić tak. To musimy tu zrobić tak, jeżeli coin równa się 0, to wtedy return. Chyba on właśnie zwraca true albo false, tak, bo tutaj robiliśmy tak, że gdzie to jest? GetTile, no, że returnowaliśmy condition x oraz condition y, czyli no true albo false tu wyjdzie. Czyli ogólnie ta funkcja jest zwracająca po prostu wartość logiczną, czyli tutaj może być false, bo tu też zwraca albo true, albo false, więc tu możemy zrobić takim sposobem. I się ta funkcja findIndex tu nie popsuje.
No i tu mamy jakby zabezpieczone, więc sprawdzimy to jeszcze, więc to powinno wypisać tylko wtedy, jeżeli jakaś moneta w ogóle jest w środku. O, widać tu. Dobra, więc to działa. No i tu zrobimy tak, return, albo nie, zrobimy pierwsze tak, też condition xy, czyli cond x to będzie trochę inaczej, więc na razie, więc na nowo to napiszę. Tu będzie y, no i return, tym razem będzie cond x lub cond y. No i tu wtedy zrobimy tak. No i tutaj to zwracamy. A i tu zapomniałem jeszcze zrobić tak, że tu musi być przeciwnie. Tak. Tu jeszcze musi być, no, minus. No nie będę wam jakby tłumaczył całego tego algorytmu, no bo to jest jakby już taki algorytm, który został tam przez kogoś wymyślony, no i go się używa w grach, żeby już nie trzeba było na nowo pisać, więc teraz spróbujemy, jak to wygląda. Ok, tu jest 6, tu jest minus 1, bo się nie zderzamy. 6, minus 1, no działa. Więc dobra, możemy teraz zrobić tak, że zbierać te monety. Czyli tak, tutaj mamy jakby ten indeks i zrobimy tak, jeżeli indeks jest inny od minus 1, to wywołamy funkcję, która się będzie nazywała pickCoin. No ona będzie krótka, więc mógłbym tak naprawdę tutaj zrobić te instrukcje, które będę tu robić, ale żeby było przejrzyście, no to trzeba pchać do funkcji. Tu będzie pickCoin, no i tu podamy ten indeks. Tu też będzie indeks. I zrobimy tak, po prostu coins plus plus, zaraz zrobimy zmienną. No i map coins od index, czyli ten dany indeks musimy wyczyścić, czyli tą monetę musimy no wywalić stamtąd. No i tu będzie 0 wtedy. No i ta zmienna coins, można ją zrobić powiedzmy, no nie wiem, byle gdzie na razie, gdzieś tu. I to będzie console.log, powiedzmy, a dobra, powiedzmy coins, tylko coins, dobra. Dobra, mamy 0 coinów, musimy poczekać, aż ona się tu zrespawnuje. Ale najlepiej ja zrobię tak, że tutaj na razie to wywalę i tu będzie po prostu map, nie, spawn coin, no i tu będzie od i, czyli te wszystkie, no zespawnujemy na samym początku. Ok, mam jedną, no bo jakby ją zebrałem. Ok, widać, zebrałem, tylko ona się właśnie nie wywala, nie wiem czemu. I właśnie mniej więcej chyba wiem, czemu to się dzieje. Ponieważ to jest tak, jeżeli ustawiamy 0 tego coina, jak mamy tą animację, to my tej animacji jakby nie czyścimy, ona dalej jakby tam jest, ten interwał dalej działa. My tylko w tej tablicy tutaj przypisujemy 0, czyli tu niczego nie ma, ale ta animacja gdzieś tam w programie jest. To jest tu spawn coin i musimy jeszcze zrobić function i to będzie destroy coin. I tu będzie indeks. No, tu będzie też dużo tych funkcji. I to zrobimy tak. Tu będzie destroy coin i to jest indeks. Map coins od index, tu się kryje jakiś anim. To musimy tą animację zrobić także dla animacji funkcję destroy oraz map Coins od index równa się 0. Mamy init update render, no to tu będzie destroy, destroy, ok. Więc można zrobić po prostu tak. Anims.splice i tu zmienimy troszeczkę i tu będzie this.index oraz 1 i tu zrobimy tak. Jakby każdy anim, każda animacja będzie mieć jakby taki swój indeks, żeby wiedzieć, co mamy usunąć. I dlatego tu zrobimy tak. Jeżeli spuszujemy, to zrobimy this.index, to się równa anims.length. No i tu będzie tak naprawdę odjąć 1, więc to można zrobić tu. Tu byśmy zrobili odjąć 1 po dodaniu tego, a my to zrobimy przed dodawaniem, więc tego -1 nie trzeba robić. Można by jeszcze zrobić tak, że zrobić this.destroy na przykład, taką destroyed, tak samo jak było przy strzałach. No i tu będzie wtedy true, taką zmienną. No i na samym początku ją jakby ustawić po prostu na false, this.destroyed równa się false. No bo sprawdziłem i tak jakby no usuwanie teoretycznie działa, tylko animacje same w sobie gdzieś tam w środku są jakieś popsute i dalej się renderują. Więc trzeba zrobić tak. Tutaj dodatkowo zrobić oraz, czyli ten cały warunek, co tam jest, i oraz jest inne od this.destroyed. Tu wystarczy to zrobić, no i render tak samo. Jeżeli this. Jest inne od this.destroyed, albo dobra, jeżeli jest usunięta, no tutaj robimy return i wywalamy to dalej, to się już nie wykona. No i dobra, można spróbować. Dobra, u mnie to działa, więc jest chyba git, te monety, które nie znikały, no znikają. Więc dobra, myślę, że mamy to zrobione. Tak, i mi się wydaje, że to chyba jest na tyle w tym odcinku. Zrobiliśmy trochę dużo i odcinek, no trochę długo już trwa. Więc w kolejnym właśnie zrobimy monety na serwerze, no i kilka innych rzeczy związanych z monetami. Możliwe, że właśnie już łuk i tak dalej, że będzie ograniczona liczba strzałów. No, więc tutaj ja się żegnam, nie przedłużam, zobaczymy się w kolejnym odcinku. Myślę, że on będzie już niedługo. Tak więc tutaj życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć!